Zabiłem wszystko, co czułem. Z tego wszystkiego i tak rozumiesz, jak cię okłamuję, to też czujesz. Serce wieszam na fortepianowej strunie. Siadam w kuchni i odkręcam kurek. Paznokcie wbijam pod skórę, drapię. Za oknem świat się zatrzymał w chwilowej pauzie. Lot gołębia na stop klatce. Pierwszy raz żygam krwią, ślinę spluwam na parkiet. Zaraz zasnę, jestem wśród drzew. Mgła oplata ciało, rosa wsiąka w koszulkę. Nade mną niebo, czytam gwiazdy jak interpunkcję, bo nie są dla mnie niczym więcej niż tylko punktem za świat, a w twarz świat się zaśmiał. Czekam na spotkanie z duszą, póki nie jest martwa. Mówią, że po śmierci zobaczysz ją naprawdę. Taka personifikacja pragnień. Słyszę szum liści, wiatr tłumi dźwięk. Światło jego ciała niszczy cień, nieskazitelna biel. I tylko ja wiem, jakie ma znaczenie. Pamiętasz, mówiłaś, że to ostatnie z moich wcieleń jednorożec. I mam biec pośród sideł, na przekór myśliwym, co napinają cięciwe. Ideały są wieczne, jeśli wierzę w nie i żyję. Odbierzesz mi wiarę tylko jeśli mnie zabijesz.
To zabawne w takim stopniu, że aż nie chcę się uwierzyć, bo akurat dzisiaj miałem spytać cię, czy ci zależy. Pogadać poważnie, wiedzieć wszystko konkretnie. Wyprzedziłaś es em esem, który rozbił mnie kompletnie. Gdy go przeczytałem, wiedziałem, że już się nie pozbieram. Cały zacząłem się trząść mocno i drżę do teraz. I czuję mięsień, w którym zapisane twoje imię. I czuję ten ból i tą świadomość, że on nie minie. Nie mam pojęcia, co stało się z tobą, naprawdę nie wiem. Było nam tak idealnie, a zaczęło się od ciebie i miało być tak dłużej, dałem wiarę wspólnym planom. Nie mam pieprzonego pojęcia, co się zestrało. Zawsze byłaś dla mnie piękna, ale wiem, że to wiesz już. Zawsze kiedy cię widziałem, nie mogłem uwierzyć szczęściu. I nie zmienię tego zdjęcia na tapecie, bo jest śliczne. Uzależniłem się od ciebie błyskawicznie, zdecydowanie za szybko, za mocno i za prędko. Prędzej padnę na pysk, niż przeżyję jakiś detoks. Wiem, że to się tak nie skończy, sytuacja to bezsens, ale powiedziałem sobie, że się pierwszy nie odezwę. Chciałem dać ci tony szczęścia, bo zasługiwałaś na nie. Mówię szczerze, bo ci obiecałem, że cię nie okłamię.
Ty mi nie. Dlaczego? No to wiem dopiero teraz. Zastanawiam mnie, w którym momencie przestałaś być szczera. Ja zawsze mówiłem prawdę, ty zmyślałaś wersję własną. Miałaś być pierwszą na stałe i to było pierwsze kłamstwo. Mówiłaś, że nie odejdziesz, uwierzyłem ci, no jasne. Chciałbym, żeby ten S M S dzisiejszy też był kłamstwem, bo potrzebuję ciebie jak żadnej innej rzeczy. I skłamałbym, mówiąc, że chcę się z ciebie wyleczyć. I wiedz, że się rozpadam, kiedy piszę ten numer. Może będę go żałował, ale mówię to, co czuję.
Nie trać mnie, idziemy przez polarną noc. Choć słońce nie wschodzi, ja mam jasność, bo mam w dłoni twoją dłoń, przy skroni twoją skroń. Słońce nie wschodzi, jesteś moją gwiazdą, płoń. Tysiące kilometrów pustki wokół to nic, nie zniosę tylko kropli pustki wokół twojej. My musimy biec, kiedy czas stoi, my musimy chcieć, gdy słońce nie chce wschodzić. Ty nie trać mnie, choć nie powiem ci, kiedy dojdziemy, póki idziemy, lód nie może nas w siebie zamienić. Choć krok w krok, biodro w biodro, nie jest nam chłodno w ten ziąb, to jemu jest gorąco przy nas. Uwierz, wytrzymaj, umiesz zatrzymać rezygnację i zrezygnować z niej zamiast rezygnować z nas. Nie trać mnie, nawet jeśli chcesz końca i masz rację.
Nie wiem. Może szczęście mnie omija, może gdzieś czeka Jekaterina z marzeń, może już podeszła do mnie, jak krwiobieg brudny był w substancję i nie pamiętam, co mówiła, czy w ogóle była, czy zawiązałaby się przyjaźń ze mną. Nawiązała się rozmowa, chociaż ani alkobełkot ze mną. A może była tam pod steńką i patrzyła, jak się ślizgam po nawierzchni, myśląc, co za ścierwo. Może mówiła: Radek, przestań pić, chodź ze mną, znów ci krew po rękach spływa, znów cię atakuje beton dzisiaj. Może była z koleżanką wtedy i koleżanka jej mówiła: ten typ nie jest warty ciebie. Może wcale jej nie było tam pod scenką w nocy. Może poznała mnie na trzeźwo, chociaż sama brała prochy. Może chciała przestać brać, miała szatynowe włosy. Może wcale jej nie znałem, chociaż znali ją chłopcy z tych tanich domówek, gdzie się piło tanią wódę, potem brało się za szmaty, albo swoje, albo cudze tam, gdzie przestawał człowiek być człowiekiem. Pięknie mówił o przyszłości, potem niszczył siebie, mając pretensje do świata, za ten świat szary, za to, że miłość zdradza miłość, okupując lampy, za to, że Jekaterina znowu wsiadła do Audi i znowu nie wiesz, czy to łzy, czy to Bóg.